Witajcie, moi kochani, w dzisiejszym odcinku. Cóż, pomyślałam, że skoro już za oknem u większości z nas sypie śnieg, a to sobie właśnie o tym śniegu pomówimy. Zrobiłam sobie notatki tutaj wyszły mi dwie strony tych moich notateczek i zaraz Wam po prostu opowiem i tak dalej. Oczywiście śnieg może zostać naprawdę cennym <clears throat> atrybutem w naszych praktykach magicznych podczas zimy. Ale zacznijmy sobie może od symboliki w snach, bo to już jest taka tradycja, że jeżeli coś omawiam, to zaczynam od tego. No to kiedy śnieżek sobie delikatnie pruszy, to będziemy mieli jakieś małe zamieszanie, może jakiś romans i tak dalej. Silne opady, nic nie będzie szło nam zgodnie z planem. No to burza śnieżna, to będzie rewolucja życiowa, ale ona skończy się w miarę dobrze, ale no będzie trochę ciężki to okres. Śnieg latem, wiosną, czyli po prostu wtedy, kiedy nie za bardzo się go spodziewamy, no to oznacza nagłą, no i taką dobrą miłość. Zaś chodzenie po śniegu, no to jest wzrost zamożności, chociaż niektóre źródła mu podają, że strata jakiejś wysokiej inwestycji. Dobra. Odchodzimy troszeczkę od snu, no i sobie teraz przejdziemy może do przesądów. Czyli taki pierwszy, najbardziej powszechny przesąd, żeby nie wyznać sobie miłości, kiedy pruszy śnieg albo spadł pierwszy śnieg tej zimy, żeby w ten dzień tej miłości nie wyznawać. Jest tam kilka wariantów tego, dokładnie jak to wygląda. Czyli że na przykład nie wyznać sobie pierwszy raz miłości, kiedy jest śnieg i tak dalej. Chodzi dokładnie o to tutaj, że według tego przesądu miłość nie przetrwa do wiosny. Zniknie raz z pierwszymi odmrozkami. Ale za to ślub brany podczas śniegu jest już traktowany jako pozytywny omen, jako coś, co przyniesie nam dobrą, zdrową miłość i tak dalej. Dobra. To teraz odchodzimy już od takiej ogólnej symboliki, no i przejdziemy sobie już do zastosowania. Śnieg może być składnikiem naparów miłosnych, ochronnych czy oczyszczających. Wystarczy dodać odpowiednie zioła i rozpuszczony śnieg wymieszać z nimi lub zagotować. Takie napary najlepiej będą służyć do spryskiwania. Bo jest metoda, żeby właśnie takim naparem miłosnym spryskać powieki ukochanego, kiedy ten śpi, żeby był nam wierny, oddany i tak dalej. Więc dobierając odpowiednie zioła, możemy zagospodarować sobie odpowiednią wodę ze śniegu, która ma te takie trzy główne symboliczne właściwości, z których możemy sobie po prostu tutaj pokorzystać, kiedy chcemy czy namaszczyć świece odpowiedniego rodzaju, czy oczyścić minerały, Czy właśnie zrobić napar. Jeżeli planujemy robić napar pitny, no to tam ostrożnie, w śniegu jest okropna ilość zabrudzeń. I no nawet odchodów jakichś zwierząt jest to jest ryzykowne. Mam nadzieję, że się tam bardzo nie słychać młodzieży. Tam są klasy lekcyjne, więc no. Można również wytworzyć różne mgiełki, także na szczęście, o czym zapomniałam wcześniej wspomnieć. Ale będąc już przy tym, na co możemy, do czego możemy dodać śnieg? Oczywiście oczyszczone, błagam, oczyszczone, odpowiednio zebrane, tak żeby mieliśmy pewność, że nie zjemy czegoś nieodpowiedniego. No wiadomo, potrawy, tak? Ale tak odchodząc od gastronomii. I jeszcze śnieg jest często wykorzystywany do namaczania i energetyzowania przy jego pomocy materiałów na magiczne sakiewki. I najzwyczajniej kładziemy taką bryłkę w miarę czystego śniegu na nasze materiale. Len, bawełna, coś naturalnego, odpowiedniego oczywiście koloru. Najbardziej właśnie sprawdza się śnieg do energetyzacji jakichś ochronnych, miłosnych i na szczęście właśnie naszych sakieweczek czy woreczków. I on się tam rozpuszcza, kiedy się rozpuści, to szmatkę się wykręca na świeżym powietrzu, suszy i dopiero z niej się szyje lub zwija taki woreczek. Dobra. Jak już wspominałam o świecach, teraz przejdziemy sobie troszeczkę do bardziej porządnych zastosowań, czyli topniący śnieg może pomóc nam w pozbyciu się pewnych blokad w relacji i najzwyczajniej się on symbolizuje topniące przeszkody i tak dalej. Ale również ta sama właściwość, że śnieg się topi, może zostać wykorzystany do odcięcia się lub zniwelowania jakiejś toksycznej relacji, z której się uwolnić i nie tylko. Odpowiednio przygotowany rytuał z symbolicznym śniegiem, gdzie śnieg, który się topi, symbolizuje właśnie tą relację. No i po prostu mamy już odpowiedni główny składnik. Kiedy ktoś nie pracuje za dobrze ze świecami i woli zamiast świec użyć śniegu, bo na przykład pracuje z magią wody czy coś w tym stylu, lub akurat ma śnieg za oknem, a świecy nie ma, no to spokojnie śnieg również świetnie posłuży do różnego maści odcięć. <clears throat> No. I śnieg również służy do uziemienia. Pewnie już niektórzy z Was kojarzą taką metodę jak spacery na bosaka po śniegu. Uważam, że to jest bardzo fajna metoda, dobrze uziemia, jest przyjemna i dobra dla zdrowia. Pamiętać jednak trzeba, że łatwo się przeziębić. Więc i robimy to dłużej niż 2 minuty na początek. Chyba że ktoś morsuje, ma zahartowany organizm, proszę bardzo, ale na własną odpowiedzialność. Trzeba robić ostrożnie i roztropnie. Tak samo jak z metodą Wima Hofa, o której mówiłam ostatnio. Wszystko robimy ogarnięcie. Jeżeli nie idziemy z czyimś nadzorem, to po prostu miejmy w plecaku skarpetki ciepłe, które potem ubierzemy, a po przyjściu do domu to ciepła herbata i tak dalej. Trzeba dbać o siebie i mimo że hartowanie organizmu jest świetnym pomysłem, trzeba to robić roztropnie. Tak jak mówiłam, jest to dosyć prosta metoda do uziemienia. Jeszcze można gdzieniegdzie znaleźć informację o tym, że dobrym pomysłem będzie rozpuszczenie śniegu po prostu sobie w miseczce, dodanie do tego soli morskiej lub kamiennej, troszeczkę wody księżycowej i takim oto metodą wymyć <clears throat> drzwi do domu, żeby nie wpuszczały zła i nieprzychylnych nam osób i tak dalej. W porządku, tylko powtarzam raz kolejny, śnieg może być zabrudzony, więc trzeba uważać, skąd się go zbiera. Jeżeli ktoś oglądał mój film o energetyzacji, pewnie również kojarzy dzwoneczek, który był obmywany albo właśnie w wodzie, albo w śniegu, żeby nabrać oczyszczających właściwości. Więc jeżeli w rytuale jest coś w stylu opłukaj pod wodą albo zanurz w jeziorze, w rzece i tak dalej, w czystej wodzie, takiej tej dziewiczej, dzikiej wodzie, a się okazuje, że no jest problem, bo jest zima, wszystko pozamarzało. Według mnie spokojnie możesz zastąpić to śniegiem. Ale wciąż to musi być śnieg czysty, i taki z dala od dróg, autostrad, z dala od zgiełku, od ludzi i tak dalej. Taki będzie najlepszy. No dobrze, moi kochani, to na dzisiaj będzie tyle. Nic więcej akurat nie udało mi się jakiegoś ciekawego znaleźć. Tylko kilka informacji o przyzywaniu śniegu, ale stwierdziłam, że to nie będzie nam akurat teraz potrzebne. Więc ja się z wami żegnam. <laughs> Pamiętajcie o lajkach, komentarzach i subskrypcjach oraz o dzwoneczku i piszcie, o czym chcecie kolejne materiały. Mam już jakieś takie drobne plany, ale zawsze możecie zasugerować coś kolejnego. Bajo!